Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dziś mam dla Was grę Kroniki Zbrodni tysiąc dziewięćset. Jest to druga część Kronik Zbrodni tego cyklu Seria Milenium. Poprzednia część, którą też Wam pokazywałem, działa się w tysiąc czterysetnym roku. Ta się dzieje w tysiąc dziewięćsetnym roku. Jest jeszcze trzecia część, która będzie wydana jakoś na jesień i ma w tytule dwa tysiące czterysta, czyli dzieje się w przyszłości. Jeśli nie graliście w Kroniki Zbrodni, jest to seria, w której jesteśmy detektywami. Podstawowe Kroniki Zbrodni działy się no współcześnie. Była jeszcze wersja noir, która działa się gdzieś tam w, w dwudziestym wieku w, w Stanach. Te są podzielone, przedzielone okresami co pięćset lat. I są to gry, w którym jesteśmy po prostu detektywami, czyli, czy, czy może akurat w tej grze nie jesteśmy detektywem, tylko jesteśmy, z tego co pamiętam, reporterem, ale który też ma jakby mm, rodzinne korzenie detektywistyczne i, i będzie przeprowadzał różnego rodzaju śledztwa. Czy jesteśmy, powiedzmy, detektywem, który rozwiązuje zagadki kryminalne. Zagadek mamy w tej części pięć, w poprzedniej części też było pięć. I tak, po pierwsze gra wymaga aplikacji. Bez aplikacji nie zagracie. Większość dialogów, tekstów czytamy w, w aplikacji na telefonie, czy tam na tablecie. Tutaj mamy karty, mamy karty postaci, mamy karty lokacji, po których się przemieszczamy, różnych śladów, tropów i tak dalej. Ale każda karta, czy każdy element w tej grze ma kod Q R, który musimy sobie w aplikacji zeskanować i wtedy możemy dopiero na przykład z daną osobą rozmawiać, możemy sobie wypytywać ją o różne rzeczy, czy przemieszczać się z lokacji do lokacji, więc bez aplikacji niestety nie zagracie. Mówię niestety, dlatego że wiem, że jest część osób, która nie jest jakby chętna łączeniu planszówek z aplikacjami. Mi to osobiście nie przeszkadza, na pewno pozwala to autorom zrobić grę po pierwsze, powiedzmy sobie szczerze, niższym kosztem, dlatego że jeśli byśmy mieli wydrukować wszystkie karty, teksty, fragmenty, frazy, yy, no, rzeczy, które tutaj jakby czytamy, czy które odkrywamy na papierze w jakiejś postaci kart, czy książki, skryptów, no to byłoby to troszeczkę mm, na pewno droższe w produkcji. Yy, Po drugie, aplikacja też pozwala autorom pracować nad grą już po jej wydaniu, dlatego że jeśli trafiają się jakieś błędy, czy, czy, czy coś tam stwierdzą, że jeszcze warto byłoby poprawić, no to mogą taką aplikację zaktualizować. A po trzecie muszę powiedzieć, że akurat w tej, w tej grze faktycznie używanie telefonu jako, czy aplikacji w telefonie mm, Jest całkiem przyjemne i całkiem fajnie działa, dlatego że oprócz tego, że, że skanujemy różne karty, żeby z kimś porozmawiać, czy tam, tak jak mówiłem, przeniesie tam, przenosić się między lokacjami, to też na telefonie jakby badamy miejsca zbrodni. I wygląda to tak, że, że kiedy jesteśmy w miejscu zbrodni, tam pojawia się odpowiedni przycisk, który sobie na telefonie jakby włączamy i wtedy ruszając telefonem góra-dół, lewo, prawo, obracając się, widzimy na ekranie tak naprawdę to miejsce zbrodni. Musimy zapamiętać różne rzeczy, ślady, zwrócić uwagę na, na, na elementy, które wydają nam się podejrzane i potem na podstawie tego, co zobaczyliśmy na miejscu zbrodni, możemy sobie szukać różnych śladów. Więc to też fajny, fajny element. Te sprawy, które są tutaj w pudełku, no nie wiem jak w tej części, ale tak, bo przynajmniej w poprzednich mają różny poziom trudności. Zaczynam od takiego najprostszego. No gdzie ta ostatnia sprawa jest już bardziej, bardziej skomplikowana. Jest tu też wprowadzenie, czyli tak naprawdę instrukcja nie jest zbyt długa, zaraz zresztą Wam pokażę, ale jeśli nawet nie chcecie jakoś specjalnie tej instrukcji czytać, możecie odpalić od razu tą pierwszą wprowadzającą sprawę, która Was poprowadzi krok po kroku i pokaże Wam, na czym gra polega. Więc zabierzmy się za unboxing. Spoilerów raczej nie będę chciał tutaj Wam robić, więc pokażę Wam tak pobieżnie te elementy, które mogę Wam pokazać, ale właśnie dzięki aplikacji i dzięki temu, że, że większość tekstów yy, czy kluczowych elementów związanych ze sprawami jest yy, potem wyświetlana na ekranie telefonów już w aplikacji, to tutaj te karty są bardzo neutralne, bo mamy twarze, mamy jakieś tam przedmioty, mamy jakieś lokacje, ale nie ma takiego niebezpieczeństwa, że przy otwieraniu pokażę Wam jakieś kluczowe rzeczy, które są, które zepsują Wam po prostu zabawę. Także zabierzmy się za unboxing i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w środku.
Tak wygląda opakowanie Kronik Zbrodni seria Milenium tysiąc dziewięćset. Mm. Możecie sobie zobaczyć, pudełeczko jest nie takie typowe kwadratowe, tylko bardziej prostokątne, mniejsze, więc łatwiej zmieści się na półce. <laughs> Także otwórzmy sobie. Tu mamy też od razu informację, że po pierwsze niezbędnym elementem jest aplikacja, którą możecie pobrać na iPhone'a albo na telefon z Androidem i że jest to samodzielna gra, więc wszystko, co jest niezbędne w środku, to, że jest to druga część jakby serii, serii Milenium, nie powoduje, że musicie mieć pozostałe części. Możecie grać w nią niezależnie od wszystkich pozostałych części, czyli tysiąc czterysta i dwa czterysta, która wyjdzie pod koniec tego roku. I tak, po otwarciu pudełka co mamy? Mamy instrukcję. Instrukcja... Ło, instrukcja uciekła. <laughs> Instrukcja nie jest specjalnie jakaś rozległa. sześć, siedem, osiem stron. Informacja o zawartości, o tym, jak rozłożyć grę. No i tyle tak naprawdę. Wiem, że jest to też sprawa wprowadzająca, więc jeśli nie czujecie się na siłach, żeby czytać <laughs> instrukcję, możecie od razu zacząć od aplikacji i od samouczka. Co mamy tutaj? Tu mamy planszę.
Podobna do tej, która była poprzednio w, w Kronikach Zbrodni tysiąc czterysta, no ta jest bardziej w klimatach takich już no, nie średniowiecznych, a późniejszych. I tutaj rozkładacie sobie różne mm, tropy czy ślady, które zdobędziecie. Tutaj kładziecie postacie, które jakby, o których usłyszeliście, ale jeszcze ich nie spotkaliście. I to jakby leży przed Wami cały czas podczas gry. Fajnie, taka sobie teczuszka. I oczywiście mamy bardzo fajną wypraskę, yy, która powoduje, że żadne wszystkie elementy gdzieś nam nie latają. Mamy tutaj napisane Kroniki Zbrodni, Millennium Series. I to jest super sprawa, bo nic nam się nie będzie telepało po pudełku, kiedy sobie położymy na przykład, nie wiem, pionowo na półce. Tutaj mamy jakąś erratę. Mm. Drodzy gracze, karty obiektów specjalnych zostały wydrukowane z nieprawidłowymi kodami. Ok, czyli to sobie musimy podmienić w stosunku do tego. Ja nie będę tego otwierał, bo jak mi się pomiesza, to już nie dojdę do tego, co było którym elementem. Yy. Zaczniemy sobie może od lokacji. To są lokacje, które możemy odwiedzać w czasie gry. Yy. Nie jest to żaden spoiler, no bo co to za spoiler. To jest nasza pierwsza lokacja startowa, bo jesteśmy dziennikarzem, który bada różne yy, śledztwa. Yy. Tu mamy naszą redakcję w gazecie dwustronne i różne lokalizacje, Moulin Rouge i tak dalej. Jeśli byliście w Paryżu, to coś Wam się pewnie będzie kojarzyło i coś tam sobie rozpoznacie. W aplikacji skanujemy te kody. Jeśli wyskanujemy kod, no to się gdzieś tam przenosimy. Jeśli wyskanujemy kod na przykład o postaci, no to wtedy z tą postacią możemy sobie rozmawiać. Jeśli wyskanujemy kod jakiegoś tropu, to wtedy możemy na przykład tą postać pytać o ten kod. I to sobie po prostu skanujemy, skanujemy i dzięki temu mamy różne informacje na ekranie. Yy, grafika jest fajna. Yy, no jest to już, mówię, tysiąc dziewięćsetny rok, czy już nie mamy takiego średniowiecznych mroków. Yy, tak to sobie wygląda. I te różne lokacje się dublują w tych sprawach, w sensie, że odwiedzacie te same lokacje w różnych, podczas różnych yy, dochodzeń, które będziecie tutaj przeprowadzać. Tutaj mamy, uwaga, nie oglądajcie wcześniej kart zagadek, powinny leżeć w talii rysunkiem do dołu, no jedną jakąś, a nie, nie pokażę. A, to sprytnie zrobili, bo w poprzedniej części było tak, że yy, jak się odsłoniło na drugą stronę, to coś tam było widać, można było jedną podejrzeć, więc tych kart Wam raczej yy, nie chcę pokazać, może jakąś pierwszą, co tam mamy. No mamy coś takiego na przykład i to nam coś tam podpowiada. Więc jedynka to żaden spoiler, bo pewnie od, od tej sprawy i tak zaczniecie. I takie karty też odkrywamy w czasie gry, kiedy gra Wam pokaże. I tutaj się przyglądając, zaglądając, oglądając, musimy coś tam sobie znaleźć, czy czegoś tam sobie mm, się domyślić trzeba.
Nie wiem, jak jest w tej części wytłumaczone to fabularnie. W, w tej poprzedniej to były karty takich wizji, które nasz detektyw średniowieczny te wizje różne miał i one nam podpowiadały troszeczkę to, co się tam na danym miejscu zbrodni wydarzyło. Tu mamy karty postaci, tu pani, która pracuje w redakcji i nam może podpowiadać różne rzeczy. A tu mamy różne osoby, które możemy spotkać podczas gry. Właśnie dzięki aplikacji fajne jest to, że na przykład ta postać ma numerek sześć, ma tutaj swój, swój kod i na przykład w pierwszej na przykład sprawie, no ja szczelam teraz, to może być osoba, która kupuje w sklepie jakiś chleb i zobaczyła na przykład sprawcę zbrodni, a w sprawie numer czwarty, numer cztery może to być jakaś matka rodu, która coś tam się wydarzyło. Czyli te postacie mogą być wykorzystywane w różnych sprawach dzięki temu, że no w zależności od tego, jak sobie autorzy daną sprawę oprogramowali, no to ta postać może być taką albo inną osobą. Fajne, grafiki bardzo fajne, bardzo klimatyczne. No w ogóle te kroniki zbrodni są bardzo ładnie wydane. Wszystkie te części. Muszę powiedzieć, że jak się to tak wszystko porozkłada, yy, jakiś pan podejrzany, jak się to wszystko tak porozkłada na, na stole, to jest bardzo fajnie, bardzo zachęcająco i aż chce się te sprawy rozwiązywać. Aczkolwiek, tak jak już mówiłem wcześniej, yy, dużo czasu będziecie, no może nożem ciachnę, dużo czasu będziecie poświęcali patrzeć się jednak w telefon, dlatego że wszystkie dialogi odbywają się właśnie tam. Dlatego ta gra w jakimś dużym gronie aż tak się może super nie sprawdza, dlatego że no chyba, że będziecie w pięć osób, czy tam cztery, nie wiem, siedzieli, wpatrywali się w telefon, oczywiście też tak można, ale ponieważ dużo rzeczy odbywa się na telefonie, no to myślę, że to jest idealna gra, żeby sobie pograć, no nie wiem, w dwie osoby. Solo na pewno też gra się super, no bo siedzicie po prostu sami przy stole z telefonem i rozwiązujecie zagadki. Hmm. I tutaj są różne rzeczy, które możecie jakby, tropy, które możecie odnaleźć podczas rozwiązywania zagadek kryminalnych. Wygląda to tak, że w aplikacji pojawia się Wam miejsce zbrodni, sobie tym telefonem ruszacie, oglądacie miejsce zbrodni i potem jeśli coś Wam wpadnie w oko, możecie potem tych rzeczy sobie szukać. Książki, czasopisma i tak dalej, i tak dalej, rośliny. I tu są gdzieś te specjalne karty, które to trzeba było podmienić z tą erratą. Także też jak będziecie rozpakowywać grę, nie pomieszajcie sobie coś z czym, bo będzie ciężko Wam to odnaleźć. I tych kart jest piętnaście. One są też wykorzystywane. Aplikacja po prostu Wam mówi, kiedy należy daną kartę czasem wyłożyć na stół, czasem ktoś Wam o niej powie, czasem znajdziecie ją na miejscu zbrodni. Tak to właśnie wygląda. Czyli widzicie, tych elementów jakoś strasznie, strasznie dużo nie ma. Mamy y, tropy, przedmioty, mamy postaci, mamy te karty zagadek, których nie powinniśmy oglądać przed rozpoczęciem gry.
No i mamy te lokacje, po których możemy się przemieszczać i krótką instrukcję. A całe mięcho jest w aplikacji, tam rozwiązujemy zagadki, rozmawiamy, czytamy dialogi i, i wczuwamy się w rolę detektywów. Także dzięki za uwagę. Zapraszam na Instagram, na Facebooka, na Twittera. Będzie tam recenzja, będą tam też zdjęcia z rozgrywki, takie może nie spoilerowe, <laughs> ale jakieś tam będą. Także dziękuję za uwagę, do następnego razu. Cześć!